Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Niziołek i reprezentuję firmę Veeam Software, światowego lidera w obszarze ochrony i zabezpieczenia danych. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Państwu krótko na temat naszej wizji przyszłości przechowywania danych. Bo to, co jest dzisiaj, znamy wszyscy, a to, co będzie za chwilę, póki co znają tylko nieliczni. Nadajmy jednak może jakieś ramy, ograniczmy, opiszmy rzeczywistość. Dlaczego dane rosną, to wiemy. Generujemy ich coraz więcej, coraz szybciej. Tak naprawdę każdy aspekt naszego życia ulega cyfryzacji. Coraz częściej też korzystamy z nośników cyfrowych zamiast analogowych. Wprawdzie ostatnio płyty analogowe zyskują na popularności, ale to taka hybryda, wymysł, kaprys. Z drugiej strony nie wyobrażam sobie zapisu danych cyfrowych na płytach analogowych już w tej chwili. Wracając do świata cyfrowego, proszę Państwa, Google codziennie przetwarza 3,5 miliarda zapytań. Z drugiej strony cały świat cyfrowych zapytań to ponad 5 miliardów zapytań. W tym samym czasie 4,3 miliona osób ogląda filmy na YouTubie, a 350-400 tysięcy osób ładuje swoje zdjęcia do Facebooka. Ten ruch w sieci jest generowany przez 60% społeczeństwa. Pozostałe 40% nie ma jeszcze dostępu do internetu i stanowi potencjał wzrostowy. Ten potencjał wzrostowy stworzy do roku 2025 463 egzabajty danych dziennie. To potężne, potężne wielkości. Z drugiej strony, proszę Państwa, według IDC Data Age cyfrowy wszechświat osiągnie wielkość 175 zetabajtów danych w ciągu najbliższych 5 lat. To także potężne ilości. 3/4 świata będzie z tych danych korzystało codziennie, a 30% z nich będzie musiało być przetwarzanych online. Dane stają się esencją, krwioobiegiem, wspólnym mianownikiem dla wszystkich aspektów naszego życia. I dlatego też zastanówmy się, jak przechowujemy te dane. Patrząc wstecz przez ostatnie kilkadziesiąt lat, 3-4 dekady, sposób zapisu danych w zasadzie nie uległ fundamentalnej zmianie. Pomijając tubę Williamsa, wszystko co było później to tak naprawdę zapis cyfrowy. Oczywiście wielkość kasety magnetofonowej i dzisiejszego dysku SSD są podobne, pojemności i czas dostępu już nie, ale sposób zapisu wciąż jest praktycznie niezmieniony. To zera i jedynki. Z drugiej strony współczesne nośniki danych są zasobożerne, to znaczy konsumują bardzo duże ilości prądu, bardzo duże ilości chłodzenia, zajmują dość sporo miejsca, wbrew pozorom te zetabajty trzeba gdzieś przechowywać, w związku z czym ilość i wielkość serwerowni wzrasta. Czy możemy temu jakoś zaradzić? Oczywiście, że tak. Alternatywą są nośniki bliższe matce naturze, bardziej ekologiczne. Proszę Państwa, jednym z nowoczesnych, najnowszych pomysłów jest wykorzystanie DNA do zapisu i przechowywania informacji. DNA przez wieki udowodniło, przez tysiąclecia udowodniło swoją przydatność. My istniejemy dzięki DNA. DNA się znakomicie replikuje, jest sekwencyjne, można je odczytywać w dowolnym miejscu i zawsze uzyska się pełen odczyt.
Jest bardzo kompaktowe, zajmuje niewiele miejsca. Jest bardzo trwałe, tak naprawdę nie wymaga specjalnych warunków przechowywania. No oczywiście one muszą być mimo wszystko w miarę stabilne, bo w ogniu czy w wodzie przechowuje się gorzej, natomiast dobrze utrzymane potrafi wytrwać tysiące lat i już dzisiaj naukowcy potrafią odtworzyć sekwencję DNA wymarłych gatunków zwierząt, które wymarły tysiące lat temu. New Scientist twierdzi, że 1 gram DNA może przechować 455 egzabajtów danych. To właśnie tyle, ile będziemy produkowali dziennie za 5 lat od dzisiaj. Cóż, DNA to DNA. Płyty cyfrowe, nośniki CD czy dyski SSD nie mogą się z nim równać. Z drugiej strony zapytacie Państwo, no dobrze, ale jak to wykorzystać w praktyce? Otóż już dzisiaj firma Microsoft oraz Uniwersytet Waszyngtoński zaprojektowały i uruchomiły pierwsze urządzenie, które taki zapis w pełni automatycznie realizuje. Zakodowano słowo hello w postaci DNA i z powodzeniem je odczytano, czyli jest to już możliwe. Oczywiście w warunkach laboratoryjnych, niemniej jednak jest to pierwszy krok na drodze do sukcesu. No cóż, ktoś może powiedzieć, ok, rozumiem, mimo wszystko DNA to DNA, biocząstka wymaga warunków przechowywania, które będą stabilne, będą specyficzne. Czy jest alternatywa? Oczywiście, że jest. Na przykład niezwykle trwały nośnik, jakim jest szkło kwarcowe. Projekt Microsoft Silica. Otóż przy pomocy lasera zapisywane są w nim informacje, które następnie algorytmy machine learningowe potrafią odczytać. Nośnik niezwykle stabilny, niezwykle trwały i praktycznie niepodatny na warunki klimatyczne, a także zajmujący ułamek przestrzeni i przechowujący ogromne ilości danych. Dlaczego to wszystko, te alternatywne nośniki są tak bardzo, tak bardzo istotne? Otóż już dzisiaj archiwa i centra danych są ogromne, a tak naprawdę przechowujemy trzykrotnie więcej informacji niż tak naprawdę produkujemy, bo zgodnie z regułami sztuki mówimy o tym, że kopie trzeba trzymać w trzech bytach, w dwóch miejscach i najlepiej jednym poza siedzibą firmy. Te trzy kopie to jest tak naprawdę trzy razy to, co fizycznie wyprodukowaliśmy. Z jednego terabajta robią się 3 albo 4. Ze 175 zetabajtów robi się odpowiednio 3 albo 4 razy więcej. W związku z czym, o ile produkcja wymaga specyficznego reżimu, czasu i pojemności, o tyle archiwa i kopie zapasowe tak naprawdę wymagają pojemności przede wszystkim. Ten czas jest być może mniej istotny. I dlatego tak bardzo ważna dla nas, firmy zajmujące się ochroną danych, jest pojemność. Liczby się nie zmniejszą, liczby będą rosły. Te 40% nie mających dostępu do internetu ludzi wygeneruje dodatkowy przyrost danych. Za 5 lat plus, czyli do 2030, te wolumeny danych urosną jeszcze bardziej. Spodziewam się, że wzrost będzie nie liniowy, tylko geometryczny. Dane rosną poniekąd szybciej niż pandemia. W związku z czym dlatego tak ważne jest to, aby już dzisiaj myśleć o nowych sposobach przechowywania danych. Proszę Państwa, z drugiej strony są też ograniczenia.
Te 5 bajtów słowa hello zapisywane było przez 21 godzin. To trochę za długo jak dla produkcji i normalnego biznesu. Jednak z drugiej strony 20 lat temu ludzki genom sekwencjonowało się przez tygodnie lub miesiące, a koszt tego wynosił 100 milionów dolarów. Dzisiaj każdy z nas może mieć to w ciągu 2 dni za ułamek tej kwoty, czyli za 1000 dolarów. To pokazuje, że czas pozwala nam nadgonić braki technologiczne i być może za kilka, kilkanaście lat od dzisiaj DNA będzie takim samym standardem dla naszych dzieci lub wnuków, jak dzisiaj dla nas są dyski SSD, a kiedyś standardem była kaseta magnetofonowa. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.